Jestem współwłaścicielem firmy Zakład Usług Wodno-Melioracyjnych i Rekultywacji w Sandomierzu. Nazwisko moje Mieczysław Siemaszek. Jesteśmy teraz w Sandomierzu na rozbudowie prawego wału Cześniówki. Jest to yy, yy, dopływ rzeki Wisły i tutaj widać yy, modernizację tego wału. Używamy tutaj przeważnie koparek J C B. Posiadamy na dzień dzisiejszy dwa longi plus koparko-ładowarki, plus koparki z krótszymi wysięgami, jest około, około, około dziesięciu sztuk. Koparki J C B użytkuję gdzieś od ośmiu lat. Na razie nie można na pracę ich narzekać. Sprawują się dobrze.